Ok, siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale K jak Kucharz. Dzisiaj zrobimy sobie prosty przepis dla łasuchów na smażone serniczki. Ja bym je też nazwał takimi bardziej racuszkami czy coś serowymi. Więc będziemy potrzebować twaróg sernikowy. Żeby to nie trwało za długo, to już jadę z tym koksem. Wezmę sobie z połowę, czyli pół kilograma. Dwa jajka, budyń waniliowy, dwie sztuki, cukier waniliowy, cały, 16 gram i proszek do pieczenia, dwie płaskie łyżeczki. No i to wszystko w zasadzie. Teraz musimy to wszystko wymieszać. Tu mam cukier puder. Dam sobie raz, dwa, trzy, cztery łyżki. Ależ to będzie słodkie, ależ to będzie dobre. Bardzo prosty przepis. Tak jak myślałem, to jest trochę luźne, więc damy sobie mąki. Raz, dwa, trzy. Myślę, że trzy czubate łyżki powinny załatwić sprawę. Idealnie. Mam tutaj jeszcze olej do smażenia. Tutaj mam już otwarty, nagrzana patelnia.
Także jedziemy. Podkręcamy gaz. Tu mam ręcznik papierowy do odsączania naszych racuszków. Także takie myślę, że olej jest naprawdę rozgrzany. Żeby to nam się zaraz nie zaczęło palić, to muszę przyspieszyć ruchy. Ok, pierwsza partia naszych serniczków jest gotowa. Wyglądają jak pączuszki, są napompowane. Także smażymy dalej.